Bad boye, źli chłopcy, łobuzy, albo nic po nie, gałgany, ancymony, huncwoty. Język polski ma dość dużo określeń na tego typu męski charakter, a jednak wybraliśmy angielszczyznę. Bad boye to nie jest jakiś wynalazek XXI wieku, przecież często w różnych tekstach kultury mogliśmy zobaczyć postać, która jest nonszalancka, która jest takim typowym jokiem, jak to się określa, już zostając w tym angielskim. Często mogliśmy zobaczyć męskie postaci, które są aroganckie, wulgarne, bezczelne, a jednocześnie wszystko im się udaje. No do czasu, aż ten główny bohater nie zrobi czegoś ze sobą i wtedy sprawiedliwość zwycięża, ale to mniejsza. Bad boye natomiast zyskali nowe życie wraz z rozwojem współczesnego young adult, dlatego że w tym gatunku konkretnie został ten typ mężczyzny umiłowany i wyniesiony na piedestał. I pewnie jeżeli czytacie książki młodzieżowe, książki kierowane do raczej młodszych czytelników, a może i zwykłe romanse, to niejednokrotnie spotkaliście się z określeniem bad boya. Dzisiaj chciałbym omówić to trochę w bardziej taki szerszy sposób, zastanowić się, co czytelników, a konkretnie czytelniczki, bo nie ukrywajmy, jednak zazwyczaj to płeć żeńska zachwyca się bad boyami, co tak naprawdę przyciąga nas w bad boyach. Zapraszam. I żeby zacząć ten temat, to standardowo musimy rozpocząć od definicji. Czym tak naprawdę jest bad boy? I choć każdy z nas pewnie ma jakieś swoje wyobrażenie bad boya, to jednak zastanówmy się, jakie są takie ogólne cechy, które przejawiają wszyscy przedstawiciele gatunku. Po pierwsze, bad boy musi być przystojny, bo mówimy, nie oceniaj książki po okładce, ale z drugiej strony, jeżeli mamy człowieka, który jest zły i brzydki, no to jest po prostu okropną osobą, ale jeżeli mamy człowieka, który jest zły i ładny, to dalej jest okropną osobą, ale jest atrakcyjny. Oczywiście uroda męska to złożony temat i choć ideał już dawno został osiągnięty, to dalej książkary jakoś w to nie wierzą i wymyślają swoje dziwne preferencje pokroju wysokiego wzrostu, ciemnych oczu, ciemnych włosów, widocznej muskulatury czy innych cech czysto fizycznych. Możecie sobie dopowiedzieć inne, które być może wpadają Wam do głowy. Oczywiście taki bad boy będzie też nienagannie ubrany, niezależnie od tego, czy chodzi w dresie, czy w koszuli, to zawsze będzie wyglądał jak milion dolarów. Zazwyczaj takiego bad boya stać też na to, żeby wyglądać dobrze, bo ma pieniądze. Skąd ma te pieniądze? Nie wiadomo. Często albo jest jakimś mafiozo, gangsterem, albo jest po prostu bananem, albo Nie wiem, skąd jeszcze można brać pieniądze z kryptowalut. Natomiast najważniejszym chyba aspektem bad boyów jest ich charakter. Charakter, który często jest, powiedzmy, może i wielowymiarowy, ale składający się z tych samych cech. Mianowicie każdy bad boy, prawie każdy bad boy, bo może są jakieś wyjątki, będzie przejawiał takie cechy jak nonszalancja, pewność siebie, charyzma, brak jakichś zahamowań, agresja. Często też będzie to osoba pozbawiona skrupułów, sumienia, pozbawiona empatii. W skrócie to niezły kawał chuj. Często wręcz przejawiają się tutaj różne cechy ala psychopatyczne, ale do tego przejdziemy zaraz. Jeśli miałbym dodać jakieś personalne kwestie, kwestie, które oddzielają jednego bad boya od drugiego, no to czasem będzie to drogi samochód, czasem będzie to jakiś charakterystyczny element, czy to ciała, czy to garderoby, czasem będzie to jakieś upodobanie, które nie jest przejawiane przez resztę bad boyów, przykładowo zainteresowanie czymś, chociaż nie wiem, czy bad boye interesują się czymś więcej niż nielegalnymi wyścigami i kobietami. Natomiast w gruncie rzeczy ta rozbieżność wewnątrzgatunkowa nie jest zbyt duża, no i bez problemu możemy charakteryzować wewnątrz tej grupy. Skoro mamy już mniej więcej przyswojony ten temat, kim jest bad boy, to zastanówmy się nad najważniejszą kwestią, mianowicie co ludzi tak pociąga w tych bad boyach, no bo przecież nie ma tylko jednej książki, tylko jest o wiele więcej dzieł kultury, nie tylko książek, które o tych bad boyach opowiadają i książkary do nich wzdychają i bardziej normalne kobiety do nich wzdychają i może nawet niektórzy mężczyźni do nich wzdychają, więc co jest w nich takiego, że to nas przyciąga? Nie chciałbym tutaj bardzo wchodzić w naukę, biologię i tak dalej. Zacznijmy od tego, że jest coś takiego jak mroczna triada, czy tam ciemna triada, dark po angielsku. Ta triada składa się z trzech elementów. Shit Sherlock. I są to makiawelizm, narcyzm i psychopatia. Jak tak wiecie mniej więcej, co znaczą te słowa, no to zdajecie sobie sprawę, że no to nie są zbyt pozytywne określenia. A jednak okazuje się, że tego typu cechy, tego typu postrzeganie rzeczywistości jak najbardziej potrafi być atrakcyjne. Dlatego, że cechy mrocznej triady często są związane z ogólnym radzeniem sobie w życiu przez mężczyznę. Zazwyczaj osobnik przejawiający takie cechy nie będzie miał problemu ze zdobywaniem jakiegoś statusu, stanowiska, z relacjami z innymi ludźmi, bo będzie bardzo selektywny, będzie zawsze mówił to, co chciał, będzie stawiał siebie na piedestale, będzie osobą, która robi i żyje dla siebie, a nie dla kogoś, będzie ustalał swoje własne granice i dążył do życia, w którym jemu samemu będzie najlepiej. No i pomyślicie, że to jest dosyć okrutny i mało empatyczny pogląd, No i to prawda i na tym to polega. I powiedziałbym, że mroczna triada to nie są cechy, do których kobiety czy w ogóle ludzie lgną. Natomiast zdecydowanie takie cechy pozwalają takiemu bad boyowi na zdobywanie czy to pieniędzy, czy to statusu, czy to jakiejś pozycji we wszechświecie, czy chociażby niewieścich serc, jak często się przekonujemy w romansach. Dzięki takim cechom nasz bohater, nasz bad boy jest zwyczajnie ekscytujący. No bo nie oszukujmy się, nikt nie chciałby czytać o bohaterze, który jest zupełnie jałowy i który nie przedstawia sobą żadnych ciekawych cech. A jeżeli mamy osobę, która jest arogancka, nonszalancka, egoistyczna, egocentryczna, więc zupełnie nastawiona tylko na siebie i traktująca wszystkich innych jak powietrze, no oprócz tej jednej Kasi, która jest główną bohaterką romansu, no to wtedy jest to postać ciekawa. Jeżeli choć trochę interesujecie się takimi zjawiskami jak biologia atrakcyjności człowieka czy psychologia ewolucyjna, no to pewnie słyszeliście, że jeśli chodzi o dobór partnera pomiędzy kobietą a mężczyzną, no to jednak czego byśmy nie mówili i jak bardzo zaawansowanego społeczeństwa byśmy nie mieli, to kobiety najczęściej lgną do mężczyzn, którzy są w stanie im zapewnić bezpieczeństwo, są jakoś w stanie się nimi zaopiekować i są też w stanie zapewnić im pewien poziom ekscytacji. A w przypadku takiego bad boya, no to jeżeli on nie dość, że jest super zaradny i w ogóle ma kasę jak lodu, bo jest tym szefem mafii, to jeszcze obroni tę kobietę przed wszystkim, no bo jest gangsterem i w ogóle chce od razu złamać kręgosłup każdemu, kto tylko się do niego zbliży. A dodatkowo zabierze taką dziewczynę na wyścig nielegalny po nocy swoim Maserati, czy Lamborghini, czy innym tam Passatem, no to wtedy jest to atrakcyjna persona dla takiej bohaterki książkowej, bo prawdopodobnie każda normalna kobieta no raczej uciekłaby od takiego świra prędzej czy później. Natomiast dla książkar jest to dalej świetny grunt, bo hej, to fikcja i nawet jeżeli ten bad boy zrobi coś nie okej, to dalej cierpi bohaterka, a nie my sami, więc możemy cieszyć się bad boyem i jednocześnie nie odczuwać negatywnych skutków jego działania. To jest jak zjeść ciastko i mieć ciastko. Przyznacie, że genialne. No i w skrócie to dlatego bad boye są tacy atrakcyjni, że po prostu są ciekawi, że po prostu są w pewnym stopniu oryginalni. I myślę, że takim najważniejszym czynnikiem, który sprawia, że bad boye są atrakcyjni, oprócz tego, co już powiedziałem, jest to, że te postacie, te osoby są po prostu inne, są oryginalne, są trochę niespotykane. Bo tak jak możemy ustalić, że Osób, które są w ogólnej ocenie 10 na 10 jest bardzo mało. Tak, takich postaci jak bad boye też jest w społeczeństwie bardzo mało. No, mogą też na przykład w ogóle nie istnieć, nie? Sprawia to, że taki bad boy jest pewnego rodzaju niespełnioną fantazją, jest pewną ucieczką od rzeczywistości, pełnej zwykłych ludzi, bo większość z nas jest po prostu zwyczajna i nie ma w tym nic złego. Natomiast postać takiego bad boya jest świetna dla jakiejś rozrywki, jest świetna, żeby pobawić się po prostu, żeby zobaczyć to życie z innej perspektywy, życie, którego 99,99% społeczeństwa nigdy nie będzie miało dane przeżyć. No bo zgaduję, że nikt z Was nie zna żadnego syna szefa mafii, a jeżeli zna, to poprosiłbym o telefon. Też chcę jechać na nielegalny wyścig. Jedynym moim zarzutem jest to, że te relacje w przypadku świata książek, literatury stają się odrobinę nudne, bo jeżeli czytamy o 10. wyścigu, jeżeli czytamy o 10. awanturze gdzieś tam w restauracji czy w tej siedzibie mafii, jeżeli czytamy po raz kolejny o dosyć zaprawianym ostrą przyprawą Shreksie, no to to jest wszystko troszeczkę jałowe. Troszeczkę już nam się nudzi. I zdaję sobie sprawę, że są osoby, które potrafią przeczytać 40 takich książek i dla nich to jest dalej świeży koncept. Ale ja osobiście uważam, że raz na jakiś czas dobrze by było wprowadzić do literatury, nawet tej romantycznej young adult, a może szczególniej do takiej, postać, która jest jakkolwiek inna. Bo przecież możemy stworzyć faceta, który nie będzie bad boyem i dalej będzie atrakcyjny. Możemy mu zostawić trochę tej mrocznej triady, możemy mu zostawić trochę tego egocentryzmu, ale on wcale nie musi być jakimś kompletnym wariatem, łobuzem, wandalem, chuliganem. Może być normalnym człowiekiem, który potrafi stawiać swoje granice i potrafi walczyć o swoje. I myślę, że to byłoby o wiele ciekawsze. Jest tyle możliwości. Moje drogie autorki i autorzy young adult, czy w ogóle romansów. Ten wasz chłop może być pilotem, może być kaskaderem, może być aktorem, może być, nie wiem, tramwajarzem, motorniczym może być. I oczywiście te moje propozycje bardziej idą w stronę normalnego romansu, bo jeżeli tworzymy romans, który od początku jest nastawiony na erotykę, od początku jest nastawiony na jak największe doznania, na jak największą fantastykę wręcz, jeżeli chodzi o relację romantyczną, no to okej, to niech on będzie tym bad boyem, niech będzie najgorszą osobą na świecie, oprócz poglądu na tę jedną Kasię, którą oczywiście kocha z jakiegoś powodu, mimo że ona jest najbardziej basic white girl, jaka istnieje, to oprócz niej, bo ona jest oczywiście wyjątkowa w jego oczach, no to niech będzie taki romans, co nie? Jeżeli ludzi to bawi, no to niech bawi ich dalej, kim ja jestem, żeby ich powstrzymywać. Czy ostatecznie bad boye są jakimś złym trendem? Czy ostatecznie jest to coś, co powinno wyparować?
Moim zdaniem nie, bo to jest po prostu kolejny koncept, kolejna fantazja autora pisana dla innych ludzi, którzy lubią fantazjować. Tak po prostu mi się wydaje. Skoro możemy tworzyć takie postacie, jakie nam się żywnie podoba, to dlaczego nie możemy tworzyć bad boyów? To, że teraz jest ich dużo, wynika z tego, że stali się po prostu chodliwym towarem i ludzie najwidoczniej lubią czytać takie treści, ale być może obudzimy się za niedługo w sytuacji, gdzie bad boye już nie będą na topie, a wrócą, czy przyjdą w ogóle, nie wiem. Nie wiem, softboye czy cokolwiek tam teraz. Bo w gruncie rzeczy, wiecie, literatura dalej ma być zabawą, dalej ma być pewną fantazją, którą dzielą autor i czytelnik. Więc dlaczego by nie? Jeżeli tylko będzie to dobrze napisane, przypominam, można pisać wszystko, tylko niech to będzie dobre warsztatowo, to uważam, naprawdę nie ma się do czego przyczepiać. Skoro książkary marzą o bad boyach, to dlaczego my nie mamy mieć jakiejś swojej wersji? W końcu kto z nas, panowie, nie marzył nigdy o związku z alternatywką, prawda? Prawda? Podsumowując, bad boye to jeden z możliwych konceptów w romansie. I myślę, że jest to temat, który już został bardzo przemaglowany i chciałbym, żeby trochę odpoczął, bo mam wrażenie, że ci autorzy już odrobinę tracą na kreatywności i ci źli chłopcy, te ancymony, którzy są nam prezentowani, no nie są już aż tak atrakcyjni, jak byli kiedyś, przez to, że to się wszystko powiela. Więc jeżeli dalibyśmy odpocząć temu konceptowi i zaczęli tworzyć na przykład przez chwilę romansy z hydraulikami, załóżmy, no to wtedy ten koncept bad boya dałby radę, wiecie, tak się zregenerować trochę i może ktoś wpadłby na jakiś taki bardziej kreatywny sposób wykorzystania go. Ja natomiast dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli jesteś tu nowy, nowa, no to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Są tutaj poruszane tematy książkowe, ale ogólnie gadam sobie o popkulturze i takich innych rzeczach, więc będzie mi niezmiernie miło, jeśli tu zostaniesz. Łapka w górę, komentarz, udostępnienie. Możesz pomóc temu kanałowi na wiele sposobów. Możesz też go wesprzeć i zyskać fajne bonusy. Dziękuję właśnie dwóm osobom, które wspierają z poziomu redaktora, czyli Karolinie i Sucharkom. No i zapraszam na kolejny odcinek, który będzie już, myślę, za niedługo. Zapraszam też na mojego Discorda, na którym jest społeczność, która dyskutuje sobie o durnowatych memach, ale oprócz tego o popkulturze. Zapraszam do wejścia na Instagrama, LubimyCzytać, nową fantastykę, na wszystkich tych portalach się udzielam. No i co, no... Na razie. <sighs> Nie mogę uwierzyć, że nagrałem poważny odcinek o bad boyach.
To jest segment dla stałych widzów, więc jeżeli ktoś to tak ogląda, wiecie, żeby to był normalny odcinek, to już możecie wyłączyć, a ci, którzy naprawdę lubią, to niech zostaną, bo tu już będę mówił tak bardziej normalnie. Myślę, że ostatecznie wyszedłem z takiego małego dołka, w którym byłem i teraz już będą się pojawiać w miarę normalnie odcinki, tak 2 na tydzień, myślę, na spokojnie. No i będą na takie tematy, jakie widzicie w tym odcinku, ale też pewnie pojawi się coś innego. Ogólnie myślę, że jakiś taki pokład kreatywności mi wrócił i teraz już będzie tylko lepiej. Być może dlatego, że słońce wyszło i w końcu jest ciepło. Zapraszam do śledzenia aktywności tego kanału i widzimy się już w następnym. Pa!
Be my bad boy, be my bad, be my weekend lover, won't you be my friend?